Na linii. Witam serdecznie. Halo, halo.
No siema.
Cześć, Kasjo.
No siema.
E, mam, mam do ciebie e, pytanie odnośnie Warsaw Shore, bo tutaj Alan mówił, że e, mieliście jakąś spinę. E, według, e, według wielu, wiele komentarzy było, że e, podobno mówiłeś, że ścisnąłeś Alana, jak cytuję, szmatę.
Kurwa, no nie mogę, muszę odejść.
E, I ile w tym jest prawdy? E, Jak to wyglądało? Czy jesteś w stanie nam przybliżyć tą sytuację? Alan mówił, że to bardziej on dominował w programie e, niżeli ty.
Wiesz, jechać, jechał to może mi na, na greenach albo gdzieś, no.
Okay.
No luz, no każdy odcinek jest w niedzielę o dwudziestej trzeciej. Niech sobie wszyscy obejrzą i zobaczą, jak to wszystko wyglądało. E, mnie nie interesuje, co ten kurwa gościu mówi, wiesz, on dużo pierdoli, a potem wiesz, tu już zresztą pewnie ktoś e, niedawno zadał akurat pytanie, nie? Czy będzie, jaką wymówkę znajdzie po walce, kurwa, jak przegra z pająkiem.
Nie znajdę żadnej. Nie znajdę żadnej.
No, no dlatego wiesz, a ten, mi szkoda gadać o nim po prostu, bo dla mnie to jest kurwa po prostu gościu zjeb, tak jak się kiedyś z nim wi- witałem.
Tylko odezwał się turbo debil, ty. <laughs>
No dobra, kurwa, zaraz się wypowiesz, chłopie, to kurwa, tu mówisz, że niby kurwa zmądrzałeś, dojrzałeś, a się kurwa teraz nie umiesz, masz dwie godziny, będziesz potem kurwa jechał po mnie jak chcesz, chłopie, także jak dzwonicie do mnie, to na chwilę zamknij mordę, to mi potem sobie będziesz jechał po mnie, bo koło chuja mi to lata, człowieku.
No.
Więc wiesz, takie twoje słowa. Dlatego tak jak mówię, kurwa, wcześniej normalnie się z nim witałem, bo gdzieś tam ma tych znajomych wspólnych mamy, czy tam dzika, czy to, ale jak zauważyłem, kurwa, jak pierdoli za plecami o mnie, tu niby, kurwa, e, cały czas podchodzi, się wita normalnie, dlatego w Warsaw Shore go, kurwa, przywitałem od razu, spierdalaj. Również produkcja do mnie mówiła, Kasjusz, nie można było milej, tylko u mnie nie ma, kurwa, że program to program, ja jestem wszędzie taki sam, zresztą ty też, Boxdel, wiesz, ja nie będę, kurwa, udawał, że kurwa pod program, że z gości, gościa lubię, kurwa. Jak jest zwykłym zjebem, kurwa, fałszywym, e, za plecami pierdoli e, trzy po trzy i wszystko, kurwa, e, pierdoli jakieś głupoty po prostu, tutaj się ze mną wita, tu, kurwa, niby się uśmiecha, tu, kurwa, fajna gadka, jak się ze mną widział wcześniej, a potem za plecami do każdego pierdoli, że on by chciał walkę, to, to, kurwa, nie wiem, na mefedron mu nie starcza, no to kurwa walki chce z królem. Dlatego mówię, wa- walki kurwa nigdy nie dostanie, bo walka jak pałkę na pierdolę dziesiątego, e, piętnastego maja, jak pałkę na pierdolę, to jakbym miał się cofnąć do takiego anala, to kurwa to jest tak jak zejście z World Trade Center na sam dół, kurwa.
Ja nie, ja nie ten. Mhm.
A, a,
Tyle w temacie.
No.
a je, je, jeżeli Alan zbliży się rekordem do ciebie, to podjąłbyś rękawicę z Alanem w boksie? Czy uważasz, że Alan jest po prostu na tyle słaby w boksie, że, że, że nie zawalczyłbyś z nim mimo wszystko?
Znaczy, Yy, Boxdel, kurwa, papier dajesz taki jak zapałkę, to ja mogę, kurwa, to jeszcze lepiej mi go najebać przecież, tylko po co, po, po co pytasz, Boxdel, jak dobrze wiesz, że y, wiadomo, jaką będziecie mieli strategię, będziecie chcieli, kurwa, żebym zlał kogoś kolejnego z U F C, czy kogoś e, po prostu, no, bardziej rozpoznawalnego i lubianego niż ten, kurwa, Anal, bo to, to nie sprzeda pay-per-view, kurwa, walka z nim, bo każdy wie, że go rozjebie w pierwszej rundzie, no.
Jestem ciekaw.
Jesteś w stanie jakoś odpowiedzieć na to?
Ale proszę ciebie, może, nie wiem, w boksie może, może miałbyś jakieś szanse, ale w innych płaszczyznach na pewno nie. Więc jedynie, jedynie każdy to powie, że uciekasz tylko do swojej płaszczyzny, boisz się innych płaszczyzn i to każdy powie.
Ale czemu ja się boję? Czemu ja uciekam? Ja kurwa trenuję boks.
Bo normalnie to byś się bił w innych płaszczyznach. Jesteś...
Ja, no to niech się kurwa biją, ja chłopie trenuję boks. To jakie uciekanie kurwa jest? Ja kocham boks.
No to czemu nie możesz zacząć czegoś innego, kurwa, trenować?
Ja żeś kurwa, ja żeś debilu kurwa kocham boks, a nie kurwa M M A.
To jest Fame M M A, tak? Ale czego, kurwa, wyzywasz? Paruwo jedna, kurwa, kondoniarzu jeden, czego ty wyzywasz? Ty, czy ja cię, kurwa, przed chwilą jakoś wyzwałem?
No bo jesteś debilem kurwa, jakie ucieczka chłopie, jestem królem, zbudowałem sobie pozycję i wróciłem do swojego ukochanego sportu.
No. Sam sobie, kurwa, sam sobie zrobiłeś ten pas, człowieku. Sam sobie zrobiłeś ten pas.
Ukochanego sportu, którym jest boks, a nie M M A i przytulanie się kurwa debilu.
No. Twój pas się nadaje, kurwa, no, do śmietnika koło żabki właśnie.
No. Coś jeszcze kurwa? Bo z tym debilem przecież nie będę rozmawiał, bo jego kurwa zakres słów to jest kurwa tak minimalny,
Eee,
Twój jest perfekcyjny zasób słów.
że pewnie znowu się naćpał mefedronu, kurwa.
Co drugie słowo, debil, kurwa i tak dalej. Nie? Co drugie słowo. To bogaty słownik.
No to zobaczycie kurwa właśnie w Warsaw Shore, jak dopiero się najebałeś, to dopiero odważny byłeś kurwa.
Mhm.
No właśnie w pierwszym odcinku, tak pierdolę.
No to zobaczymy, zobaczymy.
No to zobaczymy, no bo kurwa dopiero musiałeś się najebać, to dopiero do mnie wyskoczyłeś, debilu jebany.
Dobra. Nie, absolutnie, absolutnie.
Jesteś tak głupim kurwa debilem, że w ogóle do ciebie się nie, nie mówiło tam w Warsaw Shore.
Mhm.
Właśnie kurwa cię ktoś olewał, a ty kurwa się putasz się i ty pierdolisz, że ty się, że ty dojrzałeś, że ty zmądrzałeś kurwa. A kto pierwszy wyskoczył kurwa?
No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, bo afera była za aferą cały czas z tobą.
Ja ci powiedziałem, że spierdalaj. Ja ci powiedziałem tylko spierdalaj, bo nie chcę się witać z takimi kurwami jak ty.
No i powiedziałem, no i powiedziałem, bo mnie produkcja to prosiła, żebym normalnie, kulturalnie się zachował, człowieku. A ty od razu, kurwa, z takim tekstem, no to mówię, kurwa, ni chuja mu nie będę darował za każdym razem.
No. No, no to widzisz, jak ciebie kurwa produkcja prosi i ty kurwa jakby, no to tak jakby w ogóle zasad nie masz, bo mnie też prosiła, ale ja kurwa ręki pod program nie poddam takiemu śmieciowi jak ty pierdoli za plecami.
No. Ale nie, nie wiedzieli, nie wiedzieli, tyś.
No.
em, to inaczej, bo powstała tutaj jeszcze, y, m, nie padła odpowiedź y, odnośnie afery szorowej. Em, Kto kogo bardziej cisnął? Bo ludzi, bo lu, lu, ludzi...
No to zobaczycie w programie.
Zobaczysz w odcinku w niedzielę dwudziesta trzecia.
Zobaczycie w programie, no. Zobaczymy, kto, kto będzie, kto będzie ciśnięty bardziej.
Okej.
Niedziela dwudziesta trzecia M T V, Warsaw Shore, król kurwa Don Kasjo.
Się nadaje do pchania karuzeli, kurwa.
To dzie- dziękujemy, Kasjo, za, tele, za, za odpowiedzi.
No. No, kipiona.
Em, dzięki, dzięki. Em, nie.
Pada ci?